Dobra. Jesteśmy w pizzerii P- Amici w Gdowie, u Pauli. I robimy pierwsze ciasto, szkolenie. Piec rozpalony, przepalamy, piec opalany drewnem, także będzie tu mega. Margarita. Kończymy drugi dzień szkolenia.
Żegnamy się.
Oto pizza. Paula zrobiła pizzę, każdy zrobił pizzę. Będziemy <laughs> lecieć dalej. Pizzeria Amici.
Zapraszamy.
Pierwszy dzień otwarcia pizzerii Amici.
Jest zbyt ostry.
Koszulką na dół, jest 80, 90. Wszyscy zabrali.
Jeszcze 60 przed nami.
Książkę o pieczeniu pizzy w domu oraz inne oryginalne włoskie składniki kupisz w delikatesach parmezanik.pl.